Dobrze, widzowie, jesteśmy i jakoś mi się udało załatwić. No ale wiecie, no normalnie, załatwiłem jakoś i tyle, po prostu. Załatwiłem, załatwiłem. Więc to jest drugi dzień i po prostu i, i idziemy robić portal do Netheru. Tylko oczywiście pierwsze, co trzeba zrobić, no to pójdę tu, wykopię te dwa bloki. To nie wyleciało. Patrz, jaki Minecraft, upośledzony Minecraft. No, upośledzony nie, ale jaki, jakie dziwne to było. To jest takie trochę dziwne, ale okej. Czy będziemy wiedzieć, że to jest nasz ten. Tutaj. Dobrze, zbieramy po drodze patyki. Teraz tak, do zbudowania chaty będziemy mieć w środku. No, będzie, będzie to w środku, będzie, ten dom będzie trochę wielki. Chciałbym na cały to plac wykorzystać, ale nie wiem, czy będę korzystał go z tego, ale okej. Okay. Zniszczę to. Takie samotne to jest to, po co mam to zostawić. Takiego samotnego. Co tam? Czy tam coś widzę? Nie, nic. Okej. To idziemy do kopalni, na którą sam wykopię. Dobra, budujemy jeszcze dwa. Raz, dwa, no i jeden. O, wiecie, pochodnia mi się przydała. Dopiero teraz o takim czymś myślę. Mi tam jedna się przyda. Okej. Dobra, mamy wszystko, no i idziemy. Kopiemy się w dół. Pierwsza sześćdziesiąta druga kratka. Ja nie mogę. To do diamentów to nam jeszcze daleko. To jeszcze bardzo daleko.
Okej, widzowie, jedziemy dalej z robieniem tego kopania. Oj, patrzcie, mamy pierwszą rudę. A tą, co nie potrzeba, bo jak będziemy chcieli, to ją będziemy mogli sobie wziąć skąd indziej. Tu mam węgiel, którego na razie też nie potrzebuję, ale gdy będę potrzebował, to na pewno przyjdę tutaj po węgiel. Ja na razie potrzebuję bardziej żelaza i diamentów oczywiście. Żelaza i diamentów. Oczywiście. Oczywiście będę tylko to potrzebował, ale tylko będę potrzebował. No, na razie będę się kopał po to żelazo, dopóki nie będę miał tego. No po prostu do tej kratki, na której jest y, diamenty są. Już prawie, jeszcze trochę i kilof się skończył, a jeszcze ten nocy nie ma. A ja idę i idę stworzyć sobie dwa kilofy. To widzę, że tak mi nie pomoże nic. Dwa kilofy sobie stworzę. Okej, no to możemy iść. Tam jasno jest, ja nie mogę. No dobra, no i się możemy kopać dalej. Dobra, no trochę jeszcze. Mam chyba, nie wiem ile nam w ogóle jeszcze zostało, ale myślę, że jeszcze pewnie dużo nam zostało do, do bloków, na których są diamenty. I jeszcze nie mamy ani jednego żelaza. Co jest? Naprawdę?
Co to za kopalnia? Ja stąd uciekam. On prawie umarł przez nią. Ale chociaż żelazo mamy. To nie wiem, to nie, dobra. Mamy też naszego kocha-, ukochanego Endermana. Ile oni mają jeszcze żyć? Nie! Trzech zombiaków mam. Dobra. Najgorzej to ja bym się właśnie obawiał. Zombiaki to jeszcze okej. Ale szkielety. Okej. Bym sobie wziął Endermana, ale trochę się go boję, wiecie, brać. A takim świeżym. Zobaczcie, nie będę, nie będę nigdzie szedł. Nie idę nigdzie. Idę tu zebrać stąd. A w ogóle mi się przydarzyły raz taki ten dzisiaj. Grałem sobie po prostu taki. Tak normalnie sobie grałem hardcora. Miałem aksolotla. Trzy aksolotle. Dwa małe, jeden, jednego dużego aksolotla. Oczywiście białe. Co zrobiłem sobie wiaderko, zebrałem jednego aksolotla, bo mnie nie było stać jeszcze na dwóch. Na dwa wiaderka, bo chciałem jeszcze dwa. No i mamy kolegę. Właśnie o to się obawiałem, że zginę, a nie chcę końca tego. W, pier-, w pierwszej serii już, że w pierwszym, że w drugim dniu już y, deda mam. Dlatego też y, się boję trochę, bez tarczy chodzić, bez oczywiście uzbrojenia. A przez malować ten świat przez oczywiście ulubionych yy, creeperów. Bo czemu by nie? Musiał wysadzić się. Mamy lapis lazurit. Tylko żeby teraz mi creeper nie, przys-, nie podskoczył. Ja wolę tak kopać. Mi creeper wyskoczy, to ja się chyba nie wiem, co ja zrobię. Patrzcie, patrzcie, co ja mam. Dobra, jemy, żeby mieć pożywienie full. Dobra, idziemy.
Dobra. Siodło, mamy konia. Mamy pieska, mamy węgiel. Mamy dwa ptaki, co jest? Możemy konia i tego sobie nazwać. I naszego pieska nowego, oczywiście jak znajdziemy. I gunpowder weźmiemy. I to w ogóle wszystko, wiecie, weźmiemy, wiecie. I to sobie zostawiam, bo na tym jeszcze będę farmił. Zostawię sobie kordy. Wiecie? Czekajcie, wy też pewnie to widzicie albo i nie. Okej, no a ja muszę teraz zrobić jedną rzecz. Okej, to są kordy te, tak, to są te kordy. No i kupię sobie jednego lapisa, żeby mieć. No a my się widzimy, dopóki ja nie będę miał tych. Po prostu dopóki nie zbuduję portalu. Trzeba po prostu, gdy dopóki nie będę już na górze. Dopiero się wtedy widzimy. Co teraz zrobić. Dobra widzowie, ja już jestem, ale nie wyszłem tą drogą, którą tak naprawdę chciałem wyjść. Czyli patrzcie, zaraz wam jedną rzecz pokażę. Śmieszną, tylko sobie odłożę itemy do skrzynki. Mam bardzo dużo żelaza też. Też po drodze trochę miałem też żelaza. I walczyłem z mobami i znalazłem dwie rudy diamentów. Rozumiecie to? Dwie rudy diamentów wynaleźć? Zarobiście. Może znajdę jednego konia do przepalenia. I ile węgla jeszcze wykopałem. Taką wielką rudę miałem, to wykopałem. I patrzcie. Ten się wkopywałem, co nie? A tędy się wkopywałem. Czy, czy wkopywałem, tylko co ja mówię. Wykopywałem. Nie mogłem znaleźć normalnie tamtego wyjścia.
Więc no, nie mogłem wyjścia tam znaleźć. A wyjście było parę kratek tu, parę kratek wyżej troszkę. Bym musiał się trochę tam podkopać i bym miał już tamto wejście. A się tak kopałem i myślałem, że już, że jestem w jakiejś górze. Myślicie to sobie, że jesteście w jakiejś górze. Już gdzieś myślałem i mi się nie chciało kopać już. A jestem na siedemdziesiątej, a to było na siedemdziesiątej pierwszej. Dobra. Aha, ja nie rzuciłem, okej. Patrzymy, jak tam nasz chlebek. Zjemy sobie to. Jak ja nie lubię tego stawiać tych pochodni. Teraz sobie trochę tych pochodni porozstawiamy. No i gdy porozstawiam te pochodnie, no i ja już mogę sobie tworzyć. Ja już sobie trochę porozstawiać te pochodni w koło. Tutaj. Przed nocą, przed mobami, żeby moby nie, mi tutaj nic nie zrobiły. A ja wykopuję, wykopywałem się prawie cały jeden dzień. Wykopywałem się. A więc zmarnowaliśmy na tym, na kopalni ponad jeden dzień. A spawnowałem się chyba tu na tych gdzieś blokach. O, tu gdzieś. O, tam bardziej gdzieś chyba, nie wiem, nie pamiętam gdzie. A nie. Hmm. Albo tam się, albo tam, albo tam, albo tam. Różnie. Spawna miałem. Ale dobra. Przepala się, przepala się. A właśnie, dobra. Sobie to próżnię. Więc yy, tak. Tutaj nie chcę. Tutaj sobie wykopię. Nie wiem dlaczego, ale motyki używam. Tutaj zabiorę jedno. Tutaj zabiorę kolejne. O nie, tu. Tu postawię. Tu szybko wyleję wodę na to. Tu wrzucę, tu wrzucę lawę. To zalepię sobie dirtem. To wezmę. Sobie zabuduję. To zniszczę. To zniszczę. Teraz sobie zbuduję tutaj rzecz jak portal.
Do portalu. Okej. Do takiego portala całego. Więc y, dobra. Wylewamy tak. Pełną lawę trzeba odgrodzić trochę. Trzeba trochę, tylko na pewno trzeba odgrodzić. Jeszcze tutaj takie, no podwyższymy. Najbardziej tutaj, bo jedno i dobra. Teraz trzeba wylać tutaj wodę. I dobrze zrobiłem, tak. Przepięknie właśnie, że zrobiłem. No i teraz wszędzie mogę sobie dać tu. Tutaj mogę dać. No, zrobi się to mi. Wyszło, tylko że na razie mogę z tej strony to porobić. Zrobimy takiego pełnego portala. Okej. Jeszcze tutaj tylko zostało. Dobra. I teraz mogę już resztę budować. Co ja nie lubię, bo to już w ogóle będzie w wodzie. Jeszcze jeden. Mamy cały pełen portal. A ja nie wiem, czy ja bym chciał do niego iść, z tego powodu, że miałem innego niefarta, gdy byłem na tym. Gdy byłem po prostu na hardkorze i zginąłem, umarłem przez głupiego Endermana w Netherze. No tyle po prostu, umarłem przez głupiego Endermana w Netherze. Po prostu umarłem. W ogóle chciałem zaatakować, bo chciałem mieć enderperły, no i tak to wyszło. Chcesz mieć enderperły w Netherze, nie dostaniesz nigdy, bo umrzesz w piekle. Ale rymy sklejam, widzowie, dzisiaj. Takie rymy, widzowie, sklejam, że nie wiem. Odcinek trwa już ponad godzinę. No to widzowie tak. Codziennie będzie wrzucany jeden filmik po dwa dni z Minecrafta Hardcora, a ja się z wami żegnam i za kolejne dwa dni będziecie mieć kolejny odcinek z Minecraft Hardcore. Ja się z wami żegnam. Siema.